Oszalał. Tak, kurde, oszalałem. Teraz bydzie, kurde, test dla tyj piły. Tu je wszystko, tam je pod spodym, w środku je guma, je tworzywo, je, kurde, tyn bambus. I jeszcze pierōn wiy co. Musza to przeciachać na pōł. Jak mi sie udo, to byda mioł na ôsłōniyńcie tego baniaka. Gacie se poprawiōm, co mi niy spadnōm. I lecimy, kurde. Jestem ciekawy, co z tego wyjdzie. No. Coś ten teges, kurde. Udało sie. To se już nożyczkami przetnã. To tylko tyn materiał zostoł. Patrzcie, jak to wysokość podpasowała, kurde. Cięcie wyszło luks. No wiadomo, że te nici tam trocha po tego, ale ogólnie to luks, niy? Mōm jeszcze tam inno tako. Tu stoi tako, ale to było za krōtko. To przijdzie na podłoga. No i jak zwykle, jakby sie tak ktoś boł, że dyszczu niy bydzie, no to już zaczyna padać, kurde. Już śmigo, kurde. Patrz, jak to, kurde, wypasowało, kurde, elegancko. Mōm dwie sztuki tego. Jedna pōjdzie z jednyj strōny, drugo z drugij strōny.
Myślã, że to nojgorzij niy bydzie wyglōndać, niy? Jak jŏ to jeszcze przymocujã, to niy wiym. Ale bambus to chyba niy gnije, niy? Powinno, kurde, być dobre. Tu na dole mi sie wydaje, niy wiym, czy to jeszcze na dole zrobiã, ale chyba na dole zrobiã, bo materiał pryndzyj bydzie, kurde, tyn na gōrze sie... Po prostu plan jest taki, żeby rozciōńć węża i wstawić to do tego węża do środka, żeby to tam na dole tak fajnie, fajnie wyglōndało. Idealnie starczyło, kurde, patrzcie, jak tu jest. Jak to przesuna do połowy, to tam mōm tyż do połowy. To jest, kurde, masakracja. Jakby stōnd miało być. I to jest właśnie to, co jŏ gŏdōm, że jak trzeba jeździć i skenować, no przecież jŏ bym takiego czegoś niy kupił. Ale za darmo biorę. Słuchōm jeszcze wieczornego kōncertu ptaszkōw. Teraz na wieczōr, tak siōdma, wpōł do ôsmej, 8, to dopiyro zaczynajōm fajnie śpiywać. Robiã takõ runda dookoła. W prawõ strōna, zawsze idã w prawõ strōna. Chyba że sie niy dŏ inaczyj. I se tak myślã, kurczę, ta trŏwa coś słabo rośnie, powinna lepij rosnōńć, niy? Kurde, już bym skosił jeszcze rŏz, żeby tam pościółkować. Nic niy chce rosnōńć jakoś to pierōństwo. Powiym wōm tak, dzisiej mie wszystko boli. Ledwie żyjã. Ale jestem zadowolōny, bo troszka sie robotōm do przodu posunōłem. Solara, kurde, założōno. Dach ôbciynty. Klamorstwo sie udało ôbciōńć. Na razie żem to tak przipiōł, kurde. Woda dolatuje, pōmpa działŏ. Dobra. Uznajã tyn dziyń za udany. A, te dupsy jeszcze zrobiōne tyż, kurde. To już. Nie. Toż to szok, tyle roboty, kurde, to na 2 tygodnie normalnie powinno być. Ta woda powlatuje tam, ale pomalutku. A, niy ma lekko. Ale pomału do przodu, kurde. Pomalućku. Dobra, żegnōm sie z wami. Na razie, ciao, ciao. Bo sie zaś rozgŏdōm.